Panie ministrze, państwo ministrowie, państwo posłowie, senatorowie i wszyscy szanowni państwo. To też dla mnie jest wielka chwila, wielka radość, że mogę tutaj uczestniczyć w takiej uroczystości otwarcia tego bloku, ponieważ on zwiększy bezpieczeństwo energetyczne Polski, Polaków, a to jest jeden z absolutnych priorytetów, priorytetów gospodarczych i priorytetów politycznych naszego rządu. Bardzo dziękuję za przyspieszenie tej budowy. 2 lata temu rozmawiałem o tym z panem ministrem Tchórzewskim, z panem ministrem Suskim. Było pewne zagrożenie co do opóźnienia, ale udało się to nadrobić i praktycznie projekt tej skali, tej wielkości, 6,5 miliarda złotych, blisko 6,5 miliarda złotych, zakończony prawie o czasie, świadczy o tym, że mamy ogromne zdolności zarządcze i realizacji skomplikowanych, wielopłaszczyznowych projektów gospodarczych, właśnie takich jak ten. Tutaj niedaleko zresztą stąd, w Radomiu, rodzinnym mieście pana, czy z okręgu, którego teraz jest posłem z ziemi radomskiej, tak powinienem powiedzieć precyzyjnie, pan minister Suski, powstała ponad 100 lat temu pierwsza elektrownia, wtedy jeszcze w Królestwie Polskim. Dzisiaj tutaj niedaleko otwieramy kolejną bardzo dobrą, bardzo bezpieczną elektrownię. To jest elektrownia, która ma sprawność na poziomie 45,6%, więc bardzo wysoką w porównaniu do poprzednich 33 mniej więcej, prawda? Czyli znacząco lepsza niż poprzednie bloki energetyczne. Jednocześnie też wcześniej mieliśmy okazję być w pomieszczeniu z taką deską rozdzielczą elektrowni, gdzie zapoznałem się z tymi parametrami, które tutaj są dostępne i jestem bardzo zbudowany tym, że wypełniamy również wymogi dyrektyw, które zaczną obowiązywać w roku 2022-2023, Best Available Techniques, czyli tej dyrektywy BAT, i to wypełniamy ją z punktu widzenia emisji SOX-ów i NOx-ów na poziomie bardzo bezpiecznym, a więc też bardzo cieszę się z tego powodu. Ta inwestycja też jest dobrą inwestycją dla środowiska, dobrą inwestycją dla Polski lokalnej, ponieważ węgiel do tej inwestycji, do tej elektrowni, do tego bloku jest dowożony z Bogdanki, nie tak daleko stąd, a więc relatywnie niskie koszty dowozu tej energii i to też świadczy o tym, że dbamy o całość, o całokształt i środowiska, i jak najniższej emisji CO2 dzięki tej wysokiej sprawności tego bloku energetycznego, ale również o Polskę lokalną, choć tak naprawdę można powiedzieć, że tutaj bije energetyczne serce Warszawy, bo stąd będzie też zasilana cała Warszawa, więc z tego punktu widzenia bardzo się cieszę, że byliśmy w stanie skonstruować taką inwestycję, która odpowiada naszym warunkom energetycznym, bo będzie to inwestycja węglowa, ale wysoko sprawna na parametry nadkrytyczne, czyli taka najnowocześniejsza przy utrzymaniu parametrów bezpieczeństwa najlepszych, jakie można sobie wyobrazić. Też oprowadzając nas po tej inwestycji, pan prezes, pan dyrektor opowiadali nam o zużyciu wody bardzo niskim, co jest bardzo ważne, żeby nie zagrażało to bezpieczeństwu bloku energetycznego w kontekście niskich ewentualnie poziomów Wisły w przypadku jakiejś suszy, która tutaj by wystąpiła. Jesteśmy w bardzo dobrym położeniu, jeśli chodzi o tego typu parametry, czyli całokształt tej gospodarki, no, trudno powiedzieć, żeby w obiegu zamkniętym, ale w obiegu najbardziej optymalnym z punktu widzenia zużycia węgla, zużycia wody przy produkcji energii na potrzeby gospodarki polskiej, na potrzeby polskich gospodarstw domowych. Dziękuję zatem bardzo też wszystkim twórcom, wszystkim, którzy przyczynili się do tej inwestycji tak sprawnie przeprowadzonej. Dzięki niej mamy bezpieczeństwo energetyczne Polski podniesione na wyższy poziom. Blok energetyczny największy w Polsce, 1075 MW mocy, co pozwoli nam zwiększyć bezpieczeństwo. A ja też dziękuję panu ministrowi Tchórzewskiemu, który dzisiaj mi opowiadał o swoich dyskusjach, swoich negocjacjach w Europie, w Unii Europejskiej, bo jest ważne, żeby Unia Europejska, Komisja Europejska rozumiały, że my też stajemy się coraz bardziej czyści z punktu widzenia emisji CO2, ale też NOx-ów i SOx-ów i jednocześnie też chcemy tą transformację polskiej energetyki na zasadzie jak najniższej emisji CO2 przeprowadzić w sposób bezpieczny i na niskich kosztach dla polskiej gospodarki, tak żeby polska gospodarka była jak najbardziej produktywna, konkurencyjna z punktu widzenia kosztów energii. A więc jak w soczewce w tej inwestycji zbiega się bardzo wiele krytycznych, krytycznie ważnych parametrów gospodarczych i politycznych, i też klimatycznych, środowiskowych, patrząc w przyszłość. My dbamy o czyste powietrze i właśnie tutaj o tym też świadczy tego typu inwestycja. I bardzo dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy byli w to zaangażowani. Cieszę się, że mogliśmy przeprowadzić o czasie tak ważną inwestycję dla Polski. Dziękuję bardzo.